Witam Państwa. Ewangelista Mateusz powiada, ale mowa wasza niech będzie tak, tak, nie, nie, a co więcej nadto jest, to od złego jest. Zapomnijmy teraz o znaczeniu moralnym tego przesłania, zadajmy zaś sobie pytanie, jaką logikę stosuje Mateusz? Odpowiedź jest oczywista. Klasyczną logikę dwuwartościową, to jest taką, w której poprawnie skonstruowane zdanie może być wyłącznie albo prawdziwe, albo fałszywe i jedna z tych okoliczności zajść musi. Nawiasem mówiąc, zasada głosząca, iż albo dowolnie poprawnie zbudowane zdanie jest prawdziwe, albo prawdziwe jest jego zaprzeczenie, to tak zwane prawo wyłączonego środka, znane także pod łacińską nazwą tertium non datur, trzeciej możliwości nie ma. Owa trzecia możliwość jednak niekiedy bywa. Jednym z pierwszych, którzy to zauważyli, był wielki polski uczony Jan Łukasiewicz, urodzony dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku we Lwowie, zmarły trzynastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Dublinie. Był on nie tylko matematykiem i filozofem, ale również, jakbyśmy to dziś powiedzieli, działaczem. Piastował bowiem urząd ministra wyznań religijnych i oświecenia publicznego w rządzie Ignacego Paderewskiego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Przy okazji, ci z Państwa, którzy lubią doskonałe skądinąd kalkulatury Hewletta Packarda wyposażone w tak zwaną notację R P N, czyli Reverse Polish Notation, odwróconą notację polską, bo tak się ten skrót tłumaczy, stosują właśnie jeden z pomysłów Łukasiewicza, jeden z lepszych. Kto nie wie, w notacji tej niepotrzebne są do grupowania działań arytmetycznych żadne nawiasy. Dość to trudne w użyciu, ale bardzo wygodne. Łukasiewicz otóż stworzył pierwszą logikę nieklasyczną, mianowicie trójwartościową. Poprawnie skonstruowanemu zdaniu da się w tej logice przypisać nie tylko walor prawdy albo fałszu, ale jeszcze trzecią wartość, którą moglibyśmy uważać za niepewność. Jeśli bowiem rozpatrujemy jakiś zbiór kryteriów, które miałyby o prawdziwości zdania decydować, to mogą one być spełnione wszystkie i wtedy zdanie jest prawdziwe, może być niespełnione żadne i wówczas zdanie jest fałszywe, ale mogą być spełnione tylko niektóre, prawda? No i jest rzeczą jasną, że w tej logice zasada wyłączonego środka nie obowiązuje. Tertium jest, wbrew tej zasadzie, jak najbardziej datur, można by powiedzieć.
Jak już wpadliśmy na pomysł logiki trójwartościowej, to narzuca się łatwe uogólnienie. Czemu nie rozważyć logiki wielowartościowej, na przykład czternastowartościowej? To dobry pomysł, tak się właśnie robi. Ale to nie kończy możliwości. Weźmy pod uwagę taki rachunek zdań, czyli taką logikę, w której poza zwykłymi spójnikami zdaniotwórczymi, jakimi są ściśle co do sensu określone wyrażenia lub, i, jeżeli to, i wtedy i tylko wtedy gdy, oraz negacją zdania, czyli zwrotem nieprawda, że coś tam, coś tam, używamy jeszcze dla dowolnego zdania P wyrażeń możliwe, że P i konieczne, że P. To też nie jest logika klasyczna. Nazywa się ją logiką modalną. W tej logice na przykład, jeśli coś jest konieczne, to na pewno zachodzi. Jeśli zachodzi, to jest możliwe, że zachodzi, ale wcale nie na odwrót. To w ogóle bardzo bogata i złożona logika, której trudno <laughs> nauczyć w minutę, więc jeszcze tylko jedno jej prawo. Dziwne. Jeśli coś może być konieczne, to to coś jest prawdziwe. Logika modalna, a właściwie logiki modalne, bo jest ich wiele. Tu mówiliśmy o najpopularniejszym systemie S pięć Lewisa, ale są jeszcze systemy Kripkego, Fayesa, von Wrighta. To nie wszystko. Jest w matematyce taki kierunek myślenia, który nazywa się intuicjonizmem. Intuicjoniści uważają na przykład, że prawdziwość czy fałszywość zdania nie jest cechą samego zdania, ale tego, czy da się ono udowodnić. Ich logika, bardzo trudna, jest też całkiem inna od tej, do której przywykliśmy. Ale i na tym nie koniec. Jest wiele jeszcze zupełnie innych systemów logicznych, wśród których stosunkowo nowym i bardzo ważnym jest system zwany logiką rozmytą. Stworzył tę logikę pan dziś blisko dziewięćdziesięcioletni o bardzo trudnym imieniu i nazwisku Lotfi Aliasker Zadeh. To nazwisko skraca się zazwyczaj do Zadeh, a więc Lotfi Zadeh to jest ten pan. Proszę sobie wyobrazić, że jest to Amerykanin, choć z pochodzenia jest Azerbejdżaninem, ale w Stanach mieszka od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, teraz w Berkeley w Kalifornii. Jest jednym z najsławniejszych obecnie matematyków i logików świata, choć przyznają się do niego także inżynierowie automatycy. No i ów Lotfi Zadeh wymyślił tak zwaną teorię zbiorów rozmytych. W tej teorii dowolny przedmiot może być z całą pewnością elementem jakiegoś zbioru, ale na przykład jeśli za wysokich uznamy ludzi mierzących co najmniej sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, za niskich zaś mających co najwyżej sto sześćdziesiąt centymetrów, To mówiący te słowa ze swoimi metr dziewięćdziesiąt jest niewątpliwie wysoki, zaś jego dziesięcioletni sąsiad mający metr pięćdziesiąt dwa jest niski. Ludzi o wzrostach z przedziału sto sześćdziesiąt jeden do stu osiemdziesięciu czterech centymetrów nazwiemy zatem średnimi i możemy dla nich określić tak zwaną funkcję przynależności do zbioru ludzi wysokich, na przykład takim rysunkiem. W tej sytuacji moglibyśmy powiedzieć, że ktoś o wzroście metr siedemdziesiąt dwa i pół jest w połowie wysoki, zaś w połowie niski. Ktoś o wzroście metr sześćdziesiąt sześć centymetrów jest w około jednej czwartej wysoki, w około trzech czwartych niski i tak dalej. Oczywiście ową funkcję przynależności możemy określić zupełnie dowolnie, niekoniecznie tak liniowo, jak to było na rysunku. Wymienione procenty mogłyby wówczas być zupełnie inne, ale nie będziemy w to zbyt głęboko wnikać, choć nie są to problemy jakoś szczególnie trudne. Pragnę tu tylko dodać dwie uwagi. Pierwsza to taka, że skoro mamy teorię zbiorów rozmytych, to mamy i logikę rozmytą, w której pewne zdania będą na przykład w siedemdziesięciu pięciu procentach prawdziwe, a w dwudziestu pięciu procentach fałszywe jednocześnie. To jest oczywiście zupełnie inna logika od naszej i zupełnie również inna od trójwartościowej logiki Łukasiewicza. Druga zaś uwaga jest taka, że przy całej swojej dziwaczności dla tak zwanego normalnego człowieka, cokolwiek by to znaczyło, logika rozmyta znajduje wspaniałe i bardzo owocne zastosowania w automatyce i w sterowaniu. Na przykład jest od lat używana do sterowania tokijskim metrem, czy w wielu automatach do rozmrażania lodówek. Tak więc nie mówimy tu wbrew pozoru o żadnych abstrakcjach, ale o najczystszej matematyce stosowanej. Tyle na dziś. Myślę, że ci z Państwa, którzy byli dotychczas przekonani, że logika jest tylko jedna, mogą być lekko zszokowani. Mam nadzieję, że teraz jak ktoś będzie się w Państwa obecności powoływał na ewangelistę z owym tak, tak, nie, nie, dopowiedzą sobie Państwo jeszcze może, może, chyba, chyba, troszkę tak, a troszkę nie i tak dalej. Bowiem nic nie jest tak, jak się Państwu zdaje, żeby sparafrazować tytuł sztuki Pirandella. O czym ewangelista rzecz jasna nie mógł wiedzieć. I tak się rzeczy mają. Do usłyszenia i zobaczenia za tydzień.